Cześć wszystkim, K Z Car Studio z tej strony. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przybliżyć tematykę detailingową. Z racji tego, że dostaję już któryś raz z kolei podobne pytanie, postanowiłem zrobić krótki odcinek o tym, ile trwa zabezpieczenie. Zacznijmy może od zabezpieczenia woskiem, więc słuchajcie, klient, który ostatnio do mnie zadzwonił i dowiedział się, że samo zabezpieczenie woskiem będzie trwało w granicach dwóch dni, był bardzo zdziwiony. Podobny, podobny odcin-, podobny klient, który zadzwonił, zapytał o polerowanie lakieru i stwierdził, że inaczej. Najpierw się zapytał, ile to trwa, więc usłyszał, że kilka dni, więc był też w głębokim szoku, bo on podejrzewał, że to trzy cztery godzinki. No ale co dalej? <clears throat> Samo, samo mycie samochodu, słuchajcie, dobrze umyć samochód, to jest pół dnia roboty, nie? To tak się komuś wydaje, co to wezmę sobie, pojadę na myjkę, za piątaka wrzucę, auto mam czyste. Nie, tak nie jest, tak nigdy nie będzie. Jeżeli chcemy dobrze przygotować lakier do powłoki, czy też wosk, no przy powłoce musimy uważać, tutaj trzeba się naprawdę skupić. Ale powiedzmy, że przy wosku wiele krzywdy nie wyrządzimy. Najwyżej będziemy mieli troszeczkę brudne i położone na tym wosk, więc to będzie tak na dwa razy. Więc tak, samo mycie to jest pół dnia. Yy, przygotowanie, wyglinkowanie lakieru, czyli bierzemy sobie glinkę, tym sobie powinniśmy też auto przejechać. Usunięcie lotnych, lotnej rdzy, jakichś takich zanieczyszczeń metalicznych. No ale dobra, no umyliśmy sobie to autko, mamy pół dnia roboty, nie? I teraz nakładamy wosk. No to wosk nałożenie z dotarciem, to tam też dużo nie schodzi. Jak się dobrze człowiek spręży, dzień auto oddajemy, nie? Teraz w przypadku polerowania lakieru. Nie możemy tego zrobić niestety na zewnątrz. Musimy, musimy to zrobić pod dachem, że tak to nazwijmy. I samo, samo przygotowanie lakieru jest bardzo podobne do przygotowania pod wosk. Tyle, że musimy sobie w zależności od stanu tego lakieru przejechać to auto albo raz całe padzikiem lub kilka razy, zależy, mówię, co robimy, bo jeżeli robimy tylko odświeżenie lakieru, to większego znaczenia tu nie będzie miało, gdyż większych rys nie jesteśmy w stanie w ogóle ruszyć i tego na pewno nie ruszymy. Ale wizualnie się auto nam zmieni, będzie, będzie śliczne, będzie, będzie błyszczało się, nie? No ale dobra, ile to trwa? No to w przypadku jednego takiego przejazdu cał-, na całym samochodzie, to wam powiem, że to jest dwa dni, nie? Klient zdziwiony, przecież to mu się wydawało, że to jest cztery godziny, nie? No może kiedyś tak by wyglądało to. W dzisiejszych czasach, kiedy mamy Samochody wymagające, te lakiery są różne i, i ten efekt, jak zrobimy źle, to będzie odwrotny do zamierzonego, no to tak to niestety wygląda, nie? Musimy się przyłożyć. Jeżeli chcemy mieć jakość, a nie ilość, to nie możemy popadać w taką rutynę, że będziemy robić, nie wiem, dwa auta dziennie, nie? Bo yy, pewnie by się dało, ale jakby to wyglądało, to też mówię, nie wiem. <laughs> No i słuchajcie, tyle. Metero, tyle, co chciałem wam powiedzieć, przekazać. Mam nadzieję, że kilka osób oglądnie ten odcinek i zrozumie. Jeżeli nie, ktoś jest zaciekawiony, zawsze może do mnie przyjść w czasie, kiedy takie auto robimy i zobaczy, jak, jak to wygląda. Także trzymajcie się gorąco. Pozdrawiam was serdecznie, do usłyszenia, cześć.